Jeśli nie zostanie to odsunięte, temu dzieciakowi nie można pomóc. To musi być stanowcza miłość.
I później stanowczo.
Stanowcza.
Ostatnie słowo, panie Marku.
No mam nadzieję, że właśnie ta audycja trafi do jak największej rzeszy widzów. Miejmy nadzieję, że ludzie, przełączając po różnych kanałach, natknęli się na początek tej audycji, wysłuchali jej, jakby to powiedzieć, z wielkim skupieniem. No i miejmy nadzieję, że każdy teraz zacznie zwracać uwagę, co jego bliscy robią, jego dzieci, wnuki, bo wiadomo, że główną jakby grupę widzów stanowią osoby w starszym wieku. No i bardzo prosimy o to, żeby jednak nie podchodzić egoistycznie, to znaczy nie odrzucać może tych osób, których dotyczy problem narkotyków, tylko żeby im pomagać, wyciągać tę dłoń, bo właściwie to należy do naszego obowiązku.
Ja w ogóle, jeśli jeszcze mogę powiedzieć coś, to na koniec to chciałbym zachęcić inne media. Naprawdę nie szukajmy sensacji, tylko rozmawiajmy o tym. Ja zachęcam właśnie do robienia coraz więcej takich problemów, bo poprzez media można dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Dlatego media odgrywają decydującą tu rolę. Dlatego zachęcam, żeby wziąć udział w wspólnej takiej debacie.
Bardzo dziękuję za przybycie do studia. Myślę, że nie będzie to nasze, nie jest to nasze ostatnie spotkanie. Przypomnę naszym widzom i słuchaczom, że dzisiaj o tym, dlaczego młodzi ludzie sięgają po narkotyki, rozmawialiśmy z panem Arturem Amendą, prezesem, szefem Stowarzyszenia Arka Noego oraz z wolontariuszem tegoż stowarzyszenia, panem Markiem Raliszewskim. Raz jeszcze dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy za zaproszenie.
Państwu dziękujemy za uwagę i żegnamy się słowami: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.